Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wzmocnić swoją wiarę i chronić się przed negatywnymi siłami, które mogą nas otaczać? W chwilach zwątpienia, strachu lub przeciwności losu wielu z nas szuka schronienia w duchowości, ale nie zawsze wiemy, od czego zacząć. Dobrą wiadomością jest to, że Biblia, Słowo Boże, zawiera potężne przesłania, które oferują nam boską ochronę i przewodnictwo w każdych okolicznościach. W tym filmie poznamy pięć najpotężniejszych wersetów biblijnych chroniących przed złem, zgodnie z naukami Ojca Pio, jednego z najbardziej szanowanych świętych Kościoła katolickiego. Ojca Pio, znany ze swojej głębokiej więzi z Bogiem i cudownych modlitw, rozumiał przemieniającą moc Pisma Świętego jak mało kto. Wierzył, że niektóre fragmenty Biblii działają jak prawdziwe tarcze, zdolne przynieść pokój i bezpieczeństwo w sercach wiernych. W tym filmie nie tylko dowiesz się, czym są te wersety, ale także nauczysz się, jak używać ich w codziennym życiu, aby wzmocnić swoją wiarę, przezwyciężyć wyzwania i stworzyć duchową tarczę przeciwko złu. Chwyć swoją Biblię, otwórz serce i przygotuj się na tę przemieniającą podróż. Ojca Pio, kanonizowany jako święty Pio z Pietrelciny, jest powszechnie znany ze swojego świętego życia, naznaczonego intensywną modlitwą, poświęceniem i niezwykłymi cudami. Urodzony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, poświęcił swoje życie pomaganiu wiernym w zbliżaniu się do Boga, zawsze podkreślając znaczenie życia modlitwy i zaufania Pismu Świętemu. Tym, co czyni Ojca Pio tak wyjątkowym dla milionów ludzi na całym świecie, jest jego niezachwiana wiara w moc Słowa Bożego. Mówił, że Biblia jest nieomylnym przewodnikiem w stawianiu czoła wszelkim duchowym wyzwaniom, ponieważ zawiera boskie obietnice, które wzmacniają nas i chronią przed złem. Jego nauki pokazują, że recytowanie konkretnych fragmentów Biblii może funkcjonować jako akt wiary, który łączy ludzkie serce z mocą Boga. Wśród swoich licznych przesłań Ojca Pio często zalecał wiernym zwracanie się do Biblii w chwilach udręki lub słabości. Postrzegał biblijne wersety jako źródło duchowej energii, zdolnej oświetlić drogę w najciemniejsze dni. Praktyka ta nie tylko zwiększała zaufanie do Boga, ale także pomagała odpierać negatywne wpływy, przywracając wewnętrzny spokój. Teraz, gdy rozumiemy, jak Ojca Pio cenił Biblię jako narzędzie przeciwko złu, nadszedł czas, aby zrozumieć pięciu najpotężniejszych wersetów, które zalecał werset pierwszy, Psalm dziewięćdziesiąt jeden jedenaście.
Albowiem aniołom swoim da nad tobą pieczę, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Znaczenie. Psalm dziewięćdziesiąty czwarty jest znany jako psalm ochrony, a ten werset w szczególności przypomina nam, że Bóg posyła swoich aniołów, aby nas chronili i prowadzili. Ojca Pio często recytował fragmenty tego psalmu, zwłaszcza w czasach duchowego zagrożenia, jako przypomnienie o nieustannej trosce Boga o nas. W chwilach niepewności lub w obliczu trudnych wyborów, werset ten przypomina nam, że boskie przewodnictwo i ochrona są po naszej stronie, aby pomóc nam podejmować właściwe decyzje i uchronić nas przed niebezpieczeństwem. Jak używać? Ten werset może być używany jako poranna modlitwa z prośbą o ochronę przez cały dzień. Możesz recytować go przed wyjściem z domu, prosząc anioły, by towarzyszyły ci na każdym kroku. Innym praktycznym sposobem jest zapisanie go na kartce lub pozostawienie go w widocznym miejscu, takim jak ołtarz lub w pobliżu łóżka, aby wzmocnić zaufanie do boskiej obecności. Werset drugi, Izajasz czterdzieści jeden, dziesięć. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię, pomogę ci i podtrzymam cię prawicą mojej sprawiedliwości. Ten werset jest zaproszeniem do porzucenia strachu i pełnego zaufania Panu. Ojca Pio wierzył, że poprzez recytowanie słów odwagi, takich jak te, serce wiernych było wzmacniane przeciwko wątpliwościom i lękom. W chwilach niepokoju lub niepewności recytuj ten werset na głos, aby uspokoić swój umysł. Można go włączyć do wieczornych modlitw, pomagając odpocząć w spokoju, wiedząc, że Bóg jest z tobą. Warto również podzielić się nim z kimś, kto boryka się z trudnościami, jako gest duchowego wsparcia. Ten werset oferuje głębokie pocieszenie tym, którzy są przytłoczeni strachem. Stwierdzenie „nie bój się” wzmacnia ideę, że z Bogiem po naszej stronie nie ma powodu, by obawiać się jakiejkolwiek sytuacji. Werset trzeci, list do Efezjan sześć jedenaście. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec podstępów diabła. Ojca Pio był głęboko świadomy duchowych bitew, przed którymi wszyscy stoimy. Ten werset podkreśla potrzebę duchowego przygotowania, polegając na ochronie, która pochodzi od Boga. Włącz ten werset do swojej rutyny jako codzienne przypomnienie, że jesteś owinięty w zbroję Bożą.
Wizualizuj siebie otrzymującego tę zbroję podczas odmawiania modlitw. Używaj jej zwłaszcza w chwilach pokusy lub gdy czujesz, że nachodzą cię negatywne myśli. Główna korzyść. Wersety takie jak Efezjan sześć jedenaście uczą nas zakładania zbroi Bożej, chroniącej nas przed sidłami wroga. Ta praktyka tworzy duchową tarczę, która pomaga nam rozpoznać i oprzeć się negatywnym wpływom. Werset czwarty, Jana szesnaście trzydzieści trzy. To wam powiedziałem, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale bądźcie dobrej myśli. Jam zwyciężył świat. Jezus przypomina nam w tym wersecie, że pomimo trudności odniósł już dla nas zwycięstwo. Ojca Pio zalecał ten werset, aby odnowić zaufanie w czasach ucisku. Ten werset jest idealny na chwilę refleksji lub medytacji. Recytuj go po cichu, gdy czujesz ciężar swoich zmartwień, pozwalając, by pokój obiecany przez Chrystusa wypełnił twoje serce. Zapisz go w duchowym dzienniku, zastanawiając się nad tym, jak odnosi się on do twoich codziennych zmagań. Główna korzyść – wewnętrzny spokój pośród trudności. Regularne recytowanie tych wersetów pomaga osiągnąć stan spokoju nawet w najtrudniejszych chwilach. Fragmenty takie jak Ewangelia Jana szesnaście trzydzieści trzy przypominają nam, że pomimo nieszczęść tego świata Jezus już dla nas zwyciężył. To odnawia naszą pewność, że zło nigdy nie będzie miało ostatniego słowa. Werset piąty, Psalm dwudziesty trzeci cztery. Choćbym chodził w dolinie cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Laska Twoja i kij Twój pocieszają mnie. Ten psalm jest jednym z najbardziej lubianych ze względu na jego przesłanie pocieszenia i ochrony. Ojca Pio często recytował ten werset w modlitwach za tych, którzy przechodzili przez chwilę strachu lub cierpienia. Recytuj ten werset jako część modlitwy przed snem, szczególnie w chwilach smutku lub samotności. Może być również używany jako modlitwa w nagłych wypadkach, przynosząc spokój i pewność, że Bóg jest z tobą. Ojca Pio zawsze powtarzał, że wiara umacnia się, gdy żyjemy Słowem Bożym. Wersety takie jak Psalm dwadzieścia osiem siedem łączą nas bezpośrednio z boskimi obietnicami, podsycając naszą ufność w opiekę Pana. jeden. Rozpocznij dzień modlitwą inspirowaną tymi wersetami. Zaraz po przebudzeniu poświęć kilka minut na odmówienie prostej modlitwy zawierającej jeden lub więcej wersetów. Na przykład możesz użyć wersetu z Księgi Izajasza czterdzieści jeden dziesięć, aby prosić o siłę i odwagę na cały dzień. Ojca Pio zawsze zalecał rozpoczęcie dnia od oddania swoich zmartwień i planów Bogu. Wskazówka.
Napisz werset na kartce papieru i trzymaj ją w pobliżu łóżka. Czytanie go zainspiruje cię do stawienia czoła każdemu wyzwaniu z ufnością. dwa. Cotygodniowa medytacja z wersetami. Co tydzień poświęć chwilę na medytację nad każdym z wersetów. Zastanów się, co one dla ciebie znaczą i jak możesz je zastosować w konkretnych sytuacjach w swoim życiu. Ojca Pio postrzegał medytację jako sposób na usłyszenie głosu Boga i wzmocnienie duszy przed złem. Wskazówka: wybierz spokojne i ciche otoczenie. Przeczytaj werset powoli, a następnie zamknij oczy, aby się nad nim zastanowić. Zadaj sobie pytanie, jak mogę żyć tym przesłaniem dzisiaj? trzy. Używaj wersetów w trudnych chwilach. W trudnych sytuacjach, takich jak konflikty, straty lub chwile niepokoju, recytuj jeden z wersetów na głos lub w myślach. Ojca Pio wierzył, że słowa Biblii mają moc rozpraszania negatywnych sił i przynoszenia natychmiastowego pokoju. Praktyczna wskazówka: zapamiętaj wersety, aby zawsze mieć je pod ręką. Innym pomysłem jest ustawienie przypomnień w telefonie komórkowym z wersetem na krytyczne momenty w ciągu dnia. cztery. Dziel się wersetami z innymi. Ojca Pio był znany z dzielenia się Słowem Bożym z tymi, którzy przychodzili do niego w poszukiwaniu duchowego przewodnictwa. Idąc za jego przykładem, możesz pomóc przyjaciołom i rodzinie znaleźć pocieszenie w tych samych wersetach, które wzmacniają ciebie. Wskazówka. Prześlij werset komuś, kto potrzebuje wsparcia, lub przeczytaj go podczas grupowej modlitwy. pięć. Stwórz przestrzeń do refleksji w domu. Stwórz mały ołtarzyk lub miejsce do modlitwy z wyeksponowanymi wersetami. Pomoże to zachować te przesłania żywe w umyśle i sercu, a także stworzy atmosferę pokoju w domu. Ojca Pio zawsze zachęcał do tworzenia środowisk sprzyjających duchowości. Jeśli poruszyły cię te wersety i oferowana przez nie boska ochrona, upewnij się, że włączysz te potężne obietnice do swojego codziennego życia. Pamiętaj, że Słowo Boże jest niewyczerpanym źródłem siły i pewności, a kiedy naprawdę nim żyjesz, duchowe owoce są niezmierzone. Zachęcam więc do rozważania tych wersetów przez cały dzień. Niech wzmocnią one Twoją wiarę i przyniosą pokój Twojemu sercu, wiedząc, że Bóg jest zawsze po Twojej stronie, wysyłając swoich aniołów, aby Cię chronili i prowadzili przez cały czas. Udostępnij ten film swoim przyjaciołom i rodzinie, zwłaszcza tym, którzy mogą potrzebować tego słowa pocieszenia i ochrony. Razem możemy wzmocnić nasze zaufanie do Boga i doświadczyć Jego pokoju.
Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić więcej filmów takich jak ten. Zostaw swój komentarz poniżej, mówiąc nam, który z tych wersetów najbardziej poruszył Twoje serce lub podziel się tym, w jaki sposób Słowo Boże było siłą ochrony i odwagi w Twoim życiu. Rozwijajmy się razem w wierze i boskiej ochronie.